Więc witam Was. Jest godzina 23. Mały poszedł spać, więc możemy brać się za to, co jest tutaj w sumie za podłogę i resztę rzeczy trzeba ogarnąć tu trochę tą chatę. Mam na to czas, dlatego że dziecko mi poszło spać. Pierwszy dzień sam z dzieckiem, w sensie no nie pierwszy dzień, ale wiecie, taka akurat żona pojechała. Żona pojechała właśnie do Krakowa i zostawiła mi dziecko, więc stwierdziłem, że wiadomo, no, obowiązek trzeba przejąć i tyle, mianowicie, ale też no nie wiem, czy wy też tak macie jako rodzice, że jedna strona na przykład totalnie jakby, może nie to, że ma gdzieś zachowanie, znaczy zachowanie, troskę dziecka, tylko jakby no wyjeżdża się w celu odpoczynku, w celu takiego zregenerowania się i takich innych rzeczy. Więc jakby no fakt, że gdzieś tam ta myśl o tym dziecku jest, ale na przykład nie myśli się na tyle, że często o nim, bo się wie, że jest druga osoba, która się nim zajmuje, opiekuje i etc., etc. No, u mnie to jest w przypadku takim właśnie, że ja gdzieś wyjeżdżam, to się nie martwię. Nie dzwonię, nie wypytuję, nie to, tamto. A w przypadku mojej żony jest właśnie odwrotnie. Telefon za telefonem, totalnie w ogóle wyjeżdża się odpocząć, a ona nie wyjeżdża. Jakby umysłowo tu zostaje, no nie, w sensie głową zostaje tu, ale reszta jedzie tam. Więc no to tak jest do bani. No dobra, no ja się biorę za wstępne ogarnianie chaty, żeby na jutro było pięknie, fajnie i w ogóle the best. No i myślę, że coś na pewno jeszcze nagramy. No, trochę za dużo, no ale co tam. Nalewamy sobie wodę na szybko. Nie wiem jak wy, ale ja, możecie też napisać w komentarzu. Teraz najpierw się zacznę w sumie ze sprzątanie łazienki, od łazienki zacznę. Może tu nie ma takiego dużego bałaganu, ale gdzieś tu na tych szybkach tutaj też jakiś kurz się zrobił i tak dalej, więc od tego trzeba tutaj u mnie zawsze biorę się za pierwsze co to łazienka. Jak już łazienkę ogarnę, to później się przemieszczam z korytarz tutaj, korytarz, kuchnia z salonem, no i tam gdzie dziecko śpi teraz aktualnie nie będę sprzątał, dlatego że no wiadomo, żeby go nie obudzić. Chociaż myślę, żeby się nie obudził, nawet jakbym zabawki posprzątał i ogarnął, więc tak wygląda na tą chwilę łazienka.
A zobaczycie efekt w sumie posprzątania, jak ogarnę to wszystko. Wiecie, jakby podłoga była myta, co prawda wczoraj, ale nie zaszkodzi ją umyć. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze do płynu, do podłogi, do mycia podłóg wlewam też domestos, żeby jakby tą podłogę też odkazić. No to wiecie, różnie, różnie to wszystko bywa. Dobra, ja nie zagaduję was, bo mam tu istny Saigon, dosłownie w sumie żona wyszła i jak sami możecie zobaczyć, jest totalny rozpiździel. W pierwszej kolejności co będę robił, no to na pewno przygotuję sobie, o, jak widzicie, ściereczka, miseczka i wszystko coś z kurzu ogarniemy. Później będzie dezynfekcja, czyli domestos i tak dalej, sekcja czystości.
Widzieliście pewnie. A co do sprzątania reszty części domu, powiem wam tak, generalnie lubię sprzątać mieszkanie. Tak się zastanawiam właśnie, czy żeby nie być firmą sprzątającą, <laughs> ale to też, wiecie, nie lubię pieniądze bym musiał brać. Nie, no tak swoją drogą w sumie <clears throat> teraz biorę się za tutaj ten hol, czyli głównie tylko wystarczy oprzątnięcie zabawek, umycie tutaj podłogi też na tej samej zasadzie co w łazience. I to, z czego jakby powiedzieć nie lubię, znaczy lub podoba mi się końcowy efekt pracy, mianowicie, że wysprzątana kuchnia. Łazienka, która musi być zawsze, ona musi być duża, nawet jeżeli jest mała łazienka, to ma optycznie wydawać się przestrzenną, dużą i pojemnościową, czyli im mniej rzeczy jest na widoku, tym ona jest dla mnie ładniejsza. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, dajcie znać też w komentarzu, czy też tak lubicie, jak łazienka jest schludna, ładna i nie wchodząc do łazienki widać, że to jest łazienka, że to nie jest burdel na przykład, tak, że tu ręcznik, tam ręcznik, tu 5000 płynów, tam 10 tysięcy, tu golarek w chuj. Ja uwielbiam schludną, czystą, ale taką ładną łazienkę, czyli Mało rzeczy widocznych przede wszystkim. Dwa, czystą. Trzy, schludną. No to też można do czystości za to trzecie słowo można do drugiego zaliczyć, do czystości.
Prezentuje kuchnię <clears throat> po części. No i musiałem rozebrać czajnik, dlatego że coś tu mi tak śmierdziało zgniłym takim, nie wiem, czy to mięsem, czy czym. Się okazało, że to główna przyczyna była ta. Muszę wymienię ją zaraz i będzie git. Tak wygląda pierwsza część kuchni, bo druga jeszcze jest tutaj, więc nią się zajmę za chwilę. No i tak prezentuje się finalny efekt kuchni. Jest schludnie, ładnie i czysto.